Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zabezpieczyć drewniane ogrodzenie i słupki przed gniciem. Najważniejszym krokiem jest impregnacja drewna. Możemy ją wykonać przed lub po montażu ogrodzenia. Jeśli zdecydujemy się na impregnację przed montażem, mamy więcej możliwości. Możemy użyć impregnatu gruntującego, który wnika głęboko w drewno i zabezpiecza je przed wilgocia i szkodnikami. Po montażu możemy zastosować impregnat nawierzchniowy, który tworzy na drewnie ochronna warstwę. Pamiętajmy, że impregnacja przed montażem jest bardziej skuteczna, ponieważ impregnat ma dostęp do wszystkich powierzchni drewna. Teraz przejdźmy do słupków. Słupki SA szczególnie narażone na gnicie, ponieważ SA w kontakcie z ziemią. Aby zabezpieczyć słupki, możemy użyć specjalnych zapraw do słupków. Zaprawy te SA odporne na wilgoć i szkodniki, a także chronią drewno przed gniciem. Istnieje wiele rodzajów zapraw do słupków, więc warto wybrać taka, która najlepiej odpowiada naszym potrzebom. Pamiętajmy, że regularna konserwacja ogrodzenia jest kluczowa dla jego długowieczności. W razie potrzeby odświeżajmy impregnację i usuwajmy wszelkie uszkodzenia. Dzięki temu nasze drewniane ogrodzenie będzie służyło nam przez wiele lat. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zabezpieczyć drewniane ogrodzenie i słupki przed gniciem. Drewno jest materiałem naturalnym, który jest podatny na działanie czynników zewnętrznych, takich jak wilgoć, słońce i owady. Jeśli nie zadbamy o odpowiednią ochronę, nasze ogrodzenie może szybko zacząć gnik i tracić swój estetyczny wygląd. Pierwszym krokiem jest dokładne oczyszczenie powierzchni. Usuwamy wszelkie zabrudzenia, kurz, pajęczyny i stare powłoki. Jeśli na drewnie SA widoczne grzyby lub pleśń, należy je usunąć specjalnym preparatem. Następnie musimy zabezpieczyć drewno przed wilgocia. Do tego celu możemy użyć impregnatu do drewna. Impregnat wnika w głąb drewna i tworzy barierę ochronna, która zapobiega wnikaniu wody. Na rynku dostępne są różne rodzaje impregnatów, w tym impregnaty olejne, wodne i rozpuszczalnikowe. Wybór odpowiedniego impregnatu zależy od rodzaju drewna, jego przeznaczenia i warunków atmosferycznych, w których będzie eksploatowane. Po impregnacji możemy przystąpić do malowania. Do malowania drewnianego ogrodzenia możemy użyć farby olejne, akrylowe lub emalie. Farby olejne SA trwałe i odporne na działanie czynników atmosferycznych, ale mają długi czas schnięcia. Farby akrylowe SA łatwe w aplikacji i szybko szna, ale SA mniej odporne na działanie wody. Emalie łacza w sobie zalety obu rodzajów farb. Pamiętajmy, że przed malowaniem należy dokładnie wymieszać farb i rozcieńczyć je odpowiednim rozpuszczalnikiem. Należy również zastosować odpowiednią technikę malowania, aby uzyskać równomierne i estetyczne wykończenie. Po zakończeniu malowania należy odczekać, aż farba całkowicie wyschnie. W tym czasie należy chronić ogrodzenie przed deszczem i wilgocia.
Regularne odnawianie powłoki ochronnej jest kluczowe dla zachowania trwałości i estetycznego wyglądu drewnianego ogrodzenia. Zaleca się odnawianie powłoki co 2-3 lata. Pamiętajmy, że odpowiednia konserwacja drewnianego ogrodzenia pozwoli nam cieszyć się jego pięknem i trwałością przez wiele lat.